May I present Lady Jane Grey.
Poznajcie Lady Jane Grey. Historia pamięta ją jako klasyczny przykład damy w opałach.
History remembers Jane as the ultimate damsel in distress, known for her death rather than her life.
Opowiada o jej śmierci, ale nie o życiu. Do diabła z tym.
That. What if history were different?
A gdyby tak było inaczej?
King Edward, I have terrible news.
Edwardzie, mam straszne wieści.
My mother's forcing me to marry.
Matka zmusza mnie do ślubu.
Jane, this marriage protects us.
To małżeństwo nas ochroni.
Will you intervene?
Pomożesz? Już wyraziłem zgodę.
I've already approved it.
Nikogo nie obchodzi twoje zdanie.
Nobody cares what you want. Jane thinks she can flee her destiny until she discovers lust at first sight.
Jane ucieka przed przeznaczeniem, aż odkrywa pożądanie od pierwszego wejrzenia.
What is your desire?
Czego pragniesz?
Independence.
Niezależności. Dobry wieczór. Choć jeszcze czego?
Not this.
Przyda ci się sztylet. To nie sztylet.
That's not a dagger. This is a dagger.
Ale to już tak.
There is always power if you know how to play the game.
Zawsze jest szansa na władzę, jeśli znasz zasady gry.
Queen.
Będę królową.
And gamesmanship is my second best skill.
A zagrywki to mój drugi największy talent.
What's your first best skill, Mummy?
Jaki jest pierwszy?
Fellatio.
Oral.
What's up, pussycat?
Jak leci, kociaku?
I've never given up on anything in my entire life.
Jeszcze nigdy się nie poddałam.
That's so.
Czyżby?
So,
Really?
Owszem,
really?
And prove it.
udowodnij.
There are powerful forces conspiring against the king.
Potężne siły spiskują przeciw królowi. Że co?
Your sister Mary is the rightful heir to the throne.
Twoja siostra Maria ma prawo do tronu, a gdyby był ktoś inny?
What if there was somebody else? Lady Jane Grey.
Lady Jane Grey.
Lady Jane Grey. Lady Jane.
Brzmi tajemniczo.
I'm intrigued.
To do pani.
It's for you. Nothing's more important than the monarchy.
Monarchia jest najważniejsza.
Quite, quite.
Iście, iście.
As you can see, I still have my head.
Nadal mam głowę na karku i chcę ją zachować.
I intend to keep it. I want my life to be mine.
Chcę panować nad własnym życiem. Już zawsze.
Forever.
Ostatnia szansa. Psia krew.